Cześć! Pytacie, o co chodzi właściwie z tą ekowrażliwością i dlaczego powstaje ten projekt? A on powstaje po to, żebyśmy i my dorośli, i nasze dzieci wiedzieli, co jest najważniejsze w codziennych działaniach zmierzających do tego, żeby troszkę planetę odciążyć, żeby jej pomóc, żeby po prostu wspólnie zapobiegać zmianom klimatycznym. Festiwal Wrażliwy zainaugurował ten projekt debatą klimatyczną, w której brali udział i naukowcy, i samorządowcy, i przedstawiciele firm, i mediów. I z tej debaty wynikła taka piękna metafora, że płyniemy teraz jakby na górnym pokładzie Titanica i pod nami, na niższych pokładach są kraje mniej rozwinięte, te, które też mają mniejszy wpływ na planetę. Wszyscy płyniemy razem. I nie zdajemy sobie sprawy, albo może nie chcemy dopuścić tej myśli, że jedziemy na zderzenie z rzeczywistością. Jak powiedział Konrad Sadurski, dziennikarz prowadzący tą debatę klimatyczną, zastanówmy się wspólnie, jak z tego Titanica zrobić arkę. Jak sprawić, żebyśmy mogli sami zbudować ten wehikuł, który nas przeprowadzi przez kolejne lata, dziesiątki lat i setki lat, bezpiecznie, tak żeby planetę zachować i żeby gatunki, które w tej chwili z nami są, przetrwały. Projekt EKOwrażliwi to projekt edukacyjny. Chcemy po prostu e, zebrać całą naukową wiedzę i przedstawić ją w bardzo prosty sposób. Pokazać, jak, co i dlaczego powinniśmy robić już dzisiaj, każdy z nas. Dlaczego warto zachęcać też do tej zabawy w ekologię innych. Co jest najważniejsze, co ma największy wpływ, jakie nasze działania najlepiej sprawdzą się i najbardziej wesprą planetę. Ale najważniejszym elementem tego projektu są lekcje edukacji ekologicznej dla szkół. Realizujemy je z wydawnictwem pedagogicznym Operon oraz z Superbelframi. To najlepsi nauczyciele w Polsce, którzy pokazują e, uczniom te najbardziej skuteczne ścieżki do edukacji, a równocześnie bardzo dobrze rozumieją młodzież i to, jak należy do nich mówić. To właśnie te lekcje ekologii są e, najważniejszym punktem projektu EKOwrażliwi. Chcemy, żeby trafiły do wszystkich szkół w Polsce i jest to możliwe dzięki wydawnictwu pedagogicznemu Operon i jego platformie, która umożliwia właściwie każdemu nauczycielowi w Polsce pobranie scenariusza takich lekcji i umożliwienie przeprowadzenia takich lekcji które zawierają również elementy podstawy programowej, co bardzo ważne. I takie lekcje ekologii mogą być realizowane zarówno w ramach chemii, jak i geografii, biologii, a może nawet godziny wychowawczej. Takie narzędzie chcemy dać wszystkim szkołom i umożliwić uczniom korzystanie z ich. A zbiórka, którą w tej chwili realizujemy na zrzutka kropka p l, jest zbiórką na tworzenie materiałów multimedialnych, które to będą rozmowy z naukowcami, to będą rozmowy z dziennikarzami klimatycznymi, którzy powiedzą nam, co jest najważniejsze, co powinniśmy robić, dlaczego powinniśmy to robić, jakie nasze działania mają największy wpływ. I to, że powinniśmy to robić wszyscy razem, powinniśmy wzajemnie się motywować do tego, żeby po prostu wspólnie dbać o planetę. Będziemy wdzięczni za każde wsparcie, będziemy wdzięczni za Wasze e, towarzystwo, za to, że kibicujecie e, temu projektowi. To jest dla nas bardzo ważne, żeby czuć, że to, co się robi, jest po prostu potrzebne i żebyśmy razem mogli zachować e, tą całą urodę świata, takie piękne poranki jesienne. Dziękujemy Wam bardzo. Wszystkiego dobrego. I dobrego dla nas, i dobrego dla planety. Do zobaczenia.